Proroctwa od zawsze nas fascynowały i jednocześnie budziły w nas lęk. I nie ma w tym nic dziwnego. Świat, który przedstawiają, jest często naprawdę przerażający, pełen ostrzeżeń o tym, co się dzieje, gdy ludzkość odwraca się od swojego Stwórcy. Ale co z proroctwami dotyczącymi konkretnie Polski? Weszliśmy w nowy rok. Świat na zewnątrz wydaje się płonąć. Konflikty, niewytłumaczalne zmiany klimatyczne i moralny chaos, który coraz bardziej ogarnia Zachód. Jednak gdy sięgamy do pism wielkich mistyków i wizjonerów z przyszłości, widzimy, że ten rok nie jest zwyczajny. Wydaje się, że zegar Boży tyka coraz głośniej, a Polska została umieszczona w centrum Bożego planu zbawienia. I to nie jest przypadek. Wszystko to zostało już zapowiedziane. Dlatego dzisiaj poznacie 10 proroctw pozostawionych dla naszego kraju. Niektóre pochodzą od polskich wizjonerów, którzy kochali swoją ojczyznę, inne od obcokrajowców, którzy, co zaskakujące, widzieli Polskę jako jedyną nadzieję dla Europy. Te proroctwa ujawniają, co wydarzy się w Warszawie, czym będzie tak zwana żelazna kopuła Polski. Zawierają objawienie dotyczące Karola Nawrockiego, a nawet wskazują konkretną datę, kiedy rozpocznie się wielkie zniszczenie. Słuchajcie uważnie, bo to, co zaraz zostanie ujawnione, sugeruje, że Arka Zbawienia dla czasów ostatecznych ma kształt naszych granic. Zacznijmy od jednej z najważniejszych postaci w historii Kościoła, siostry Łucji, wizjonerki z Fatimy. Wszyscy znamy ogólne tajemnice dotyczące Rosji i piekła, ale niewielu wie, co dokładnie widziała ona w odniesieniu do losów narodów w czasie oczyszczenia. Kim była ta kobieta i dlaczego jej słowa niosą taką wagę? Łucja dos Santos urodziła się w 1907 roku w małej portugalskiej wiosce Aljustrel, w rodzinie prostych, ubogich rolników. Jako dziecko doświadczyła nędzy i ciężkiej pracy na polach. Nikt nie spodziewał się, że ta dziewczynka stanie się świadkiem jednego z najważniejszych objawień maryjnych w historii. W 1917 roku, mając zaledwie 10 lat, wraz z dwójką swoich kuzynów, Franciszkiem i Hiacyntą, doświadczyła serii wizji Matki Bożej w Fatimie. Wyobraźcie sobie dziesięcioletnią dziewczynkę, która nagle staje twarzą w twarz z królową nieba. Strach, zdumienie, ale też głęboka pewność, że to, co widzi, jest prawdziwe. Łucja została wybrana jako główna powierniczka tajemnic fatimskich, tajemnic, które miały zmienić bieg historii. Ale jej droga nie była łatwa. Po objawieniach przyszły lata izolacji, niedowierzania, a nawet prześladowań.
Wielu nie wierzyło w jej słowa. Kościół przez długi czas badał autentyczność objawień. Łucja musiała żyć w ukryciu, w milczeniu, nosząc w sercu ciężar wiedzy o przyszłości świata. Wstąpiła do zakonu karmelitanek bosych, gdzie spędziła resztę życia w modlitwie i kontemplacji, aż do swojej śmierci w 2005 roku w wieku 97 lat. To właśnie w tych latach ciszy i modlitwy Łucja otrzymała dalsze objawienia. Objawienia, które nie zostały w pełni upublicznione, ale które dotarły do nas poprzez świadectwa osób z jej otoczenia i fragmenty jej pism. Łucja podobno pozostawiła niepokojące proroctwa, które wydają się opisywać dzisiejsze nagłówki gazet. Mówiła o czasie, gdy bezpłodność i poważne choroby będą wynikiem grzechów przeciwko naturze, ale na tym nie poprzestała. Przewidziała, że Chiny staną się agentem straszliwych zmian i globalnej niestabilności. Pośród tego chaosu widziała, jak mapa Europy zostanie przerysowana. Zapowiedziała nadejście wielkiego konfliktu, poprzedzonego zjawiskami na niebie i na ziemi, dziwnymi światłami, których nauka nie będzie w stanie wyjaśnić. Widziała, że w wyniku kataklizmów naturalnych i wojen geografia świata się zmieni. Kraje, które dziś wydają się nietykalną potęgą, takie jak Stany Zjednoczone i Niemcy, doświadczą straszliwych powodzi i zniszczeń. A jednak pośród tej apokaliptycznej wizji wznoszących się wód i znikających narodów, Łucja widziała wyjątek. Widziała Polskę. Według jej wizji nasz kraj poniesie najmniejsze straty. Podczas gdy świat drży, Polska pozostanie stosunkowo bezpieczna. Widziała nawet sojusz między Polską, Słowacją i Czechami, który stworzy blok oporu i wiary w sercu Europy. Czy nie widzimy już dziś znaków tej jedności w obliczu zagrożeń płynących ze wschodu i zachodu? Proroctwo Łucji mówi, że bezpieczeństwo Polski będzie wynikać z mariańskiej ochrony, która wyróżni ją spośród innych narodów. Ten pomysł szczególnej ochrony jest szokująco potwierdzony przez mistyczkę, która teoretycznie powinna być po drugiej stronie. Mówimy o Teresie Neumann, niemieckiej stygmatyczce. Proszę, zdajcie sobie sprawę z wagi tego faktu. Niemiecka mistyczka, żyjąca w czasach, gdy Niemcy i Polska były śmiertelnymi wrogami, miała odwagę przewidzieć upadek własnego narodu i chwałę Polski. Teresa Neumann urodziła się w 1898 roku w bawarskiej wiosce Konnersreuth. Jej życie było naznaczone cierpieniem od najmłodszych lat. W wieku 20 lat doznała poważnego urazu kręgosłupa, który pozostawił ją sparaliżowaną i niewidomą. Lekarze nie dawali nadziei, ale Teresa nie straciła wiary. Modliła się gorąco do świętej Teresy, swojej patronki. I stał się cud. W 1923 roku, w dniu beatyfikacji świętej Teresy, Teresa Neumann odzyskała wzrok. Później, stopniowo, odzyskała również zdolność chodzenia. Ale to było dopiero początek niezwykłych zjawisk w jej życiu.
W 1926 roku Teresa zaczęła doświadczać stygmatów, ran Chrystusa na swoim ciele. Każdy piątek przeżywała mękę pańską, widząc sceny z Golgoty tak wyraźnie, jakby tam była. Krew płynęła z jej rąk, stóp, boku i czoła. Tysiące ludzi przyjeżdżały, by być świadkami tego zjawiska. Lekarze badali ją, Kościół prowadził dochodzenia. Przez 36 lat Teresa nie przyjmowała żadnego pokarmu poza Najświętszym Sakramentem. Żyła wyłącznie z Eucharystii. W jednej ze swoich najbardziej dramatycznych wizji Teresa Neumann ostrzegała, że ludzkość zostanie ukarana przez Boga i że lepiej nie oglądać nadchodzące męki. Widziała Niemcy pełne pychy i technologii, surowo ukarane przez Boga. Jednak gdy jej duchowe spojrzenie zwróciło się w stronę Polski, jej twarz się zmieniła. Powiedziała, że z Polakami będzie inaczej. Widziała, że właśnie tutaj, na tej ziemi, będzie wielu dobrych i wiernych ludzi, którzy powstrzymają ramię boskiej sprawiedliwości. Proroctwo Teresy Neumann na rok 2026 i dalsze lata jest szokujące. Stwierdziła, że Polska rozszerzy swoje granice i zatriumfuje nad wszystkimi innymi krajami w regionie. Co jednak najbardziej zaskakujące, widziała Warszawę jako stolicę Stanów Zjednoczonych Europy. Nie w sensie politycznym, jaki znamy dzisiaj, ale jako stolicę duchową i moralną. Podczas gdy Bruksela i Berlin pogrążają się w chaosie wynikającym z braku wiary, Warszawa powstanie jako latarnia, która poprowadzi kontynent. Teresa widziała Polskę jako Feniksa Europy, powstającego z popiołów, by prowadzić innych. A jeśli mówimy o przywództwie i przyszłości, nie można pominąć wizji naszego drogiego ojca Andrzeja Klimuszki, franciszkanina z Elbląga. Klimuszko był prostym zakonnikiem, który przez dziesięciolecia służył w swoim klasztorze, prowadząc życie modlitwy i pokuty. Ale Bóg obdarzył go niezwykłym darem, wizjami przyszłości, które zapisywał w swoich notatkach. Ojciec Klimuszko ostrzegał, że świat przejdzie ogromne zmiany klimatyczne, które zmienią geografię, jaką znamy. Widział Włochy dotknięte ogromnymi tragediami. Widział wodę zalewającą Rzym i niszczącą jego muzea i architekturę. Opisywał rakiety lecące nad oceanem i budzące bestie z dna morskiego, powodujące gigantyczne fale, które zmiotą południową Europę. Ale i tutaj Polska pozostaje wyjątkiem. Klimuszko mówił, że nasz kraj poniesie najmniejsze straty. Tutaj jest najbezpieczniej, powtarzał. Widział Polskę jako oazę pośród pustyni zniszczenia. Jednocześnie dał nam bardzo konkretne ostrzeżenie o zagrożeniu, które dziś, w roku 2026, jest niezaprzeczalną rzeczywistością.
Ojciec często mówił o obcokrajowcach, którzy zaatakują Europę na małych łódkach. Kiedy mówił o tym dekady temu, brzmiało to jak coś, co nie ma sensu. Dziś, patrząc na granice Europy i Morze Śródziemne, widzimy dokładnie to, co przewidział. Cicha inwazja przybywająca na małych łódkach, niosąca nieumundurowane armie, ale zmianę kulturową i religijną, która zagraża chrześcijańskiej tożsamości kontynentu. Klimuszko to widział. Widział jednak również, że Polska oprze się tej fali i zachowa swoją tożsamość, stając się przykładem dla świata. Ta wizja oporu prowadzi nas bezpośrednio do proroctwa Wandy Malczewskiej, mistyczki, która widziała ból, ale także chwałę naszego narodu. Życie Wandy było naznaczone cierpieniem i stygmatami, ale jej rozmowy z Jezusem ujawniły dokładny obraz naszej współczesnej rzeczywistości społecznej. Przewidziała czas, gdy religia stanie się niewygodnym tematem. Widziała dzień, gdy krzyże zaczną znikać ze szkół i szpitali z woli samych Polaków, uwiedzonych przez sekularyzm. Wanda zostawiła jasne ostrzeżenie dla dzisiejszych rodziców i dziadków. Gdy będą chcieli usunąć wiarę ze szkół, musicie protestować. Widziała, że wychowanie bez Boga stworzy puste i niebezpieczne pokolenie. Jej proroctwo mówi, że religia zostanie zastąpiona przez nauki uznane za bardziej potrzebne, ale to doprowadzi do moralnego upadku. Według Wandy Malczewskiej istnieją konkretne sposoby, w jakie możemy chronić Polskę i zapewnić jej duchową ochronę. Pierwsza instrukcja brzmi: brońcie wiary w przestrzeni publicznej. Nie pozwólcie, by krzyże znikały z miejsc publicznych. Kiedy ktoś próbuje usunąć symbole religijne, wasza reakcja ma znaczenie. Nie chodzi o agresję, ale o spokojne, stanowcze świadectwo. Druga instrukcja. Wychowujcie dzieci w wierze. Nie delegujcie tego zadania tylko na szkołę czy parafię. W waszych domach musi być obecny Bóg. Przez modlitwę, przez rozmowy, przez przykład życia. Wanda widziała, że rodziny, które zachowają wiarę, staną się fundamentem odrodzenia Polski. Trzecia instrukcja. Módlcie się za Rosję. Wanda widziała, że nasz wschodni sąsiad doświadczy straszliwej kary, boskiej odpłaty za swoje błędy. Ale modlitwa może złagodzić tę karę i przyspieszyć nawrócenie Rosji, o którym mówiła Matka Boża w Fatimie. Nie musicie robić niczego nadzwyczajnego. Zacznijcie od małych kroków. Nawet jeśli możecie tylko odmówić jedno zdrowaś Maryjo dziennie za Polskę, róbcie to. Te małe działania pomnożone przez wiele osób tworzą ogromną zmianę. Polska może być wyjątkiem od tego globalnego ukarania, ale Wanda postawiła warunek. Polska musi przejść przez wiele prób i stać się jeszcze lepsza. Ochrona nie jest automatyczna. Zależy od naszej wierności. Teraz dochodzimy do jednej z najbardziej intrygujących zagadek polskiej literatury i proroctwa – wizji Adama Mickiewicza.
Przez lata badacze i patrioci próbowali rozszyfrować, kim będzie ten obrońca, ten wielki człowiek, który podniesie naród. Jego imię zostało zapisane przez poetę w liczbie 44. Przez długi czas spekulowano o politycznym znaczeniu tych słów. Czy to proroctwo odnosiło się wyłącznie do jednego polityka, czy mówi o duchu przywództwa, który wykracza poza jedną osobę? Może 44 to nie tylko jeden człowiek, ale całe pokolenie. Może to jesteście wy i wszyscy ci, którzy w tym decydującym roku powstają, by bronić Polski przed zewnętrznymi zagrożeniami i wewnętrznym moralnym zepsuciem. Proroctwo Mickiewicza sugeruje, że Polska zawsze otrzymuje obrońcę wysłanego przez opatrzność w momentach największego niebezpieczeństwa. A jeśli spojrzymy na historię, Bóg nigdy nie zostawił nas sierotami bez duchowego i moralnego przywództwa. To moralne przywództwo prowadzi nas do wizji Rozalii Celakówny, kobiety, która zainspirowała ruch intronizacji Jezusa jako króla Polski. Jej przesłanie jest najbardziej pilne dla roku 2026. Rozalia mówiła o przetrwaniu. Stwierdziła jednoznacznie, że w czasach ostatecznych tylko te kraje, które całkowicie poddadzą się Bogu, uznając panowanie Chrystusa przez intronizację, zostaną oszczędzone od zniszczenia. Była jednoznaczna. Kraje, które nie przyjmą Jezusa, zostaną zdewastowane przez wulkany, konflikty i klęski żywiołowe. Wskazała na Niemcy jako przykład narodu, który zostanie surowo ukarany, jeśli nie zwróci się do Boga. Dla Polski obietnica była jeszcze wyraźniejsza. Jeśli uznamy Jezusa za naszego króla, nie tylko na ołtarzach, ale także w prawie i w codziennym życiu, nie zginiemy. Intronizacja Chrystusa Króla nie jest jedynie aktem pobożności. Według Rozalii jest to nasza duchowa, żelazna kopuła chroniąca nas przed zniszczeniem. Więc pozwólcie, że zapytam was bezpośrednio, które z tych trzech elementów już obserwujecie wokół siebie? Czy widzicie wizję Łucji o chaosie w Europie i bezpieczeństwie Polski? Może zauważyliście rosnącą niestabilność w krajach zachodnich, podczas gdy Polska pozostaje relatywnie stabilna? To pierwszy znak. Czy widzicie je proroctwo Teresy Neumann o upadku Niemiec i wzroście Polski jako duchowego centrum? Może znacie ludzi z zachodu, którzy przyjeżdżają do Polski, szukając wiary i tradycji? To drugi znak. Czy widzicie ostrzeżenie ojca Klimuszki o inwazji na małych łódkach i zmianach geograficznych? To wszystko są znaki większego wzorca. Powiedzcie nam, co obserwujecie w komentarzach. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, bo robiąc to, tworzymy pełniejszy obraz tego, co się dzieje. Inny wizjoner, który widział wielkość Polski, to ojciec Bronisław Markiewicz. Z niezwykłą precyzją przewidział wybór polskiego papieża na długo przed tym, zanim Karol Wojtyła w ogóle marzył o kapłaństwie. Napisał, że Bóg wywyższy Polskę w oczach świata przez tego niezwykłego papieża.
Markiewicz jednak patrzył poza czasy Jana Pawła II. Widział także nasze czasy. Wizjoner ujawnił, że świat stanie w obliczu wojny religijnej między tymi, którzy wierzą w Jezusa, a tymi, którzy go nienawidzą. W czasie globalnego zamętu widział, że wielu Żydów nawróci się na chrześcijaństwo, rozpoznając Mesjasza, a w samym centrum tego ruchu powrotu do wiary widział Polskę. Przewidział, że nasz kraj stanie się wzorem dla innych narodów, przykładem tego, jak społeczeństwo może być nowoczesne, pozostając jednocześnie wierne Bogu. Ta wizja globalnego wpływu jest wzmocniona przez proroctwa franciszkanina Lodowisa Roczki. Krótko przed śmiercią relacjonował wizje, które w tamtym czasie wydawały się dziwne, ale dziś zaczynają nabierać sensu. Wspomniał, że język polski będzie nauczany na uniwersytetach na całym świecie. Dlaczego ktokolwiek miałby chcieć uczyć się polskiego języka tak trudnego? Ponieważ w przyszłości, którą widział, polska kultura i duchowość okażą się tak kluczowe dla odbudowy świata, że ludzie będą chcieli czerpać ze źródła. Przewidział również przyjazne i zaskakujące relacje z Turcją, sugerując zmianę w sojuszach geopolitycznych, która może okazać się kluczowa dla naszego przyszłego bezpieczeństwa. Wreszcie mamy niepokojące wizje inżyniera i jasnowidza Stefana Ossowieckiego. Ossowiecki był człowiekiem nauki, znanym ze swoich zdolności telekinetycznych i telepatycznych. Ale jego wizje dotyczące przyszłości Polski miały charakter mistyczny. Ossowiecki wskazał na punkt zwrotny związany z konkretną datą, 15 sierpnia. Widział, że w tym dniu święto Wniebowzięcia i cudu nad Wisłą, niszczycielska burza zniszczy dużą część świata. Widział wschodnią Polskę dotkniętą tym wydarzeniem, ale po raz kolejny proroctwo się powtarza. Nasz kraj ucierpi mniej niż inne. Jednocześnie zostawił niepokojące ostrzeżenie o konsekwencjach tamtego czasu. Widział, że wiele osób straci zdolność do rozmnażania się, co interpretował jako karę od Boga lub wynik grzechów ludzkości przeciwko życiu. Dziś, gdy wskaźniki bezpłodności rosną w alarmującym tempie na całym świecie, słowa Ossowieckiego brzmią jak dokładna diagnoza naszych czasów. Kiedy patrzymy na wszystkie te 10 proroctw, jeden wzorzec staje się oczywisty. To nie są przypadkowe przewidywania. Wszystkie, z różnych stuleci i od różnych ludzi, wskazują w tym samym kierunku. Wszystkie mówią o czasie wielkiego globalnego oczyszczenia, w którym świat zostanie wstrząśnięty przez wojny, zmiany klimatyczne i kryzysy moralne. Ale jednocześnie wszystkie, bez wyjątku, widzą Polskę jako strefę bezpieczeństwa, jako wyjątek, jako latarnię.
Zgadzają się, że Polska ma misję duchowego przywództwa, że nasza wierność będzie kluczem nie tylko do naszego przetrwania, ale także do przetrwania Europy. Pasterz Mikołaj Sikatka, prosty człowiek, któremu Maryja objawiła się w Licheniu, ujął to prostymi słowami. Polska ma wielką szansę stać się przykładem dla innych i całkowicie przemienić ziemię, ale jeszcze musi się dalej poprawiać. To tyle, ale to kluczowe. Ochrona zależy od naszej nieustannej przemiany. Jesteśmy w roku 2026. Burze przewidziane przez Klimuszkę gromadzą się na horyzoncie. Napięcia, które widziała Wanda Malczewska, są dziś na naszych granicach. Kryzys wiary w Niemczech przewidziany przez Teresę Neumann stał się smutną rzeczywistością. A jednak światło, które wszyscy oni widzieli nad Polską, wciąż świeci. Nie jesteście tutaj przez przypadek. To proroctwo dotarło do was z jakiegoś powodu. Pytanie brzmi, jak odpowiecie na to wezwanie? Polska czeka na wasz wkład. Przyszłość czeka na waszą odpowiedź. Jeśli ta historia was poruszyła, jeśli poczuliście, że to przesłanie jest wartościowe, zostawcie w komentarzach słowo wierzę. Niech każde wierzę będzie wyrazem naszej wspólnej wiary. Niech będzie znakiem, że jesteśmy zjednoczeni jako ludzie, którzy wierzą w Bożą ochronę nad Polską. A jeśli uważacie, że to przesłanie jest wartościowe i że więcej osób powinno je usłyszeć, proszę, udostępnijcie ten materiał swoim bliskim. Pamiętajcie, coś wielkiego jest przygotowywane dla tych, którzy pozostają wierni. Amen.